Przyjazny szpital powiatowy z nowym blokiem operacyjnym, odnowione drogi, wysoki poziom kształcenia w szkołach powiatowych, powiat pomocny osobom niepełnosprawnym. Wiem, jak to zrobić. Wspólnie dla mieszkańców.
To już zrobiliśmy, a to jeszcze przed nami.
Budowa chodników, modernizacja skrzyżowań.
Poprawa bezpieczeństwa mieszkańców powiatu.
Kontynuacja remontów szkół.
Powiatowa komunikacja publiczna to nowoczesne autobusy PKS dojeżdżające do najdalszych miejscowości naszego powiatu.
Budowa centrum usług dla osób niesamodzielnych.